Witam Państwa serdecznie. W tym roku na Wielkanoc farbuję jajka na marmurkowo-zielono. Oczywiście bez żadnej chemii, wykorzystując tylko naturalne składniki. Zobaczcie, jakie piękne, ładnie się prezentują, a na świątecznym stole będą wyglądać zjawiskowo. A zrobić takie jajka jest bardzo łatwo. Pokażę Wam jak. Farbować będę już ugotowane jajka, bo gdyby jakieś jajko w czasie gotowania pękło, nie chcę, by się zafarbowało w środku. Lubię, kiedy są takie ładne, czyściutkie już po obieraniu. Będą mi potrzebne łupiny cebuli, które kroję na drobne kawałki. Ogólnie można brać łupiny jednego koloru, ale u mnie dzisiaj są i z żółtej cebuli, i z czerwonej. Dodam jeszcze trochę zwykłego białego papieru. Zwykłą kartkę kroję takie małe białe paseczki, co pomaga uzyskać lepszy, ciekawszy wzór na jajkach. I zobaczcie, teraz taka mieszanina tych trzech kolorów mi wyszła. Jeszcze będą mi potrzebne nieduże kawałki gazy lub jakieś siatki oraz nicie do zawinięcia i zawiązania jajek. Każde ugotowane wcześniej jajko zwilżam zwykłą wodą, by łupiny przykleiły się do skorupki i lepiej się trzymały. I każde zawijam w gazie i zawiązuję. Ilość łupin, które użyjemy do każdego jajeczka, żeby to poprzyklejało się, może być dowolna. Może być tak, że te łupiny oklejają całe jajko. U mnie oczywiście, jak widzicie, jest niedużo tych łupin z cebuli, bo tak wolę, ale to w ogóle bez znaczenia, te wzorki wszystkie będą piękne. A te ścinki, które widzicie u mnie tu zostały na talerzu, wykorzystam do innego przepisu, o którym już wcześniej nagrywałam filmik. Ten przepis to też o jajkach marmurkowych był, tylko że żółto-brązowe kolorystycznie one wychodzą. I na talerzu obok tych marmurkowo-zielonych, które teraz zrobię, będą bardzo ładnie wyglądać. Także jeżeli chcecie zrobić też dwa rodzaje, no to zobaczcie wcześniejsze nagranie. A teraz zrobimy naszą naturalną farbę. Mam tu sześć saszetek herbaty z hibiskusem. Rodzaj herbaty, czy to będzie sypana, czy będzie w saszetkach, w ogóle nie ma znaczenia. Chodzi o hibiskus, ten piękny kwiat, który daje nam czerwony kolor herbaty. Zaleję wrzątkiem i zostawiam na kilka minut, tak piętnaście dwadzieścia do zaparzania. I teraz dodam tu dwie łyżeczki kurkumy w proszku i dwie łyżki zwykłego spożywczego octu. Dokładnie wszystko wymieszam i zanurzę przygotowane wcześniej jajka. Muszą być całkowicie przykryte, by równomiernie się pofarbowały. U mnie, jak widzicie, wody jest za mało, dlatego jeszcze doleję tu trochę gorącej wody i teraz już jest dobrze. Muszą postać w takim roztworze przez kilka godzin. Ja zostawię na całą noc, bo teraz już jest późno.
I teraz zobaczcie, już po kilku godzinach sprawdzamy, co nam wyszło. Wyciągam jaja z naszego roztworu. Trzeba oczywiście usunąć te wszystkie łuski cebuli. Delikatnie wytrę ręcznikiem papierowym. Trzeba by było oczywiście dać całkowicie wyschnąć tym jajkom, by ten kolor był ładniejszy i żeby ja go przypadkiem nie ściągnęłam cały, ale postaram się to zrobić delikatnie. Jajka można jeszcze z góry posmarować oliwą, by były błyszczące. I teraz zobaczcie, taki mamy efekt. Mi się bardzo podoba. A Wam? Chcecie jeszcze inne kolory? Spróbujcie na przykład czerwoną kapustę. Daje możliwość uzyskać trzy różne kolory jajek. Linki do tych innych nagrań o farbowaniu jajek w naturalny sposób oczywiście zamieszczę Wam w opisie pod tym wideo. A ja życzę Państwu radosnych świąt i smacznego, kolorowego jajka. Z Wami była Natalia Samarec. Do usłyszenia.